Dobry wieczór. Podsumowanie będzie bardzo krótkie. Gratulacje dla Miedzi. Wygrał zespół zasłużenie Miedzi, bo zrobił to, czego myśmy nie zrobili. Czyli wpakował piłkę do siatki, a na tym polega piłka nożna. Na pewno możemy wracać z podniesionym czołem, ale, ale dość już tego podniesionego czoła, bo piłka i każdy sport bazuje na tym, żeby wygrać mecz. I jak tego się nauczymy, a tu nam brakuje troszeczkę świadomości i pewności siebie, że, że potrafimy grać dobrze w piłkę, o, będziemy dobrym zespołem, ale na to trzeba dużo ciężkiej pracy i świadomości przede wszystkim, gdzie się zmierza. Także jeszcze raz gratulacje dla Miedzi i czekamy na przyszły mecz z Bielskiem. Dziękuję.
To, to, to jest pokaz siły i charakteru, siły charakteru tego zespołu dzisiaj, bo no widzieliśmy, jaka sytuacja kadrowa była i, i nasza obrona w drugiej połowie, gdzie, gdzie przez większość sezonu graliśmy e, tą samą, e, tym samym blokiem, dzisiaj, dzisiaj no, była zdemontowana. Tak naprawdę John został, który w przerwie miał problem z, nawet z równowagą i, i nie chcieliśmy go wypuszczać nawet na drugą połowę, bo dostał piłkę i po prostu był zamroczony. Ruben miał rozciętą głowę i po prostu już kombinowaliśmy, jak mogliśmy. E, to raz. E, dwa. E, no przetrzymaliśmy ten trudny moment w drugiej połowie, te dwadzieścia minut i no i w końcu, w końcu chyba, chyba o tą jedną sytuację stworzyliśmy więcej, bo, bo w pierwszej połowie graliśmy nieźle, tam słupek mieliśmy, tworzyliśmy sytuację, ale Odra oczywiście też, też się, też drugą połowę miała fajną i, i tych sytuacji też sobie stworzyła, mieliśmy szczęścia trochę. Chciałbym jeszcze powiedzieć jedną rzecz, że dziękuję tym kibicom, co nam bardzo dopingowali w tym trudnym momencie, bo, bo naprawdę było nam ciężko i, i naprawdę był doping. Tu za naszą ławką chyba, chyba nie za bardzo nas lubią niektórzy panowie, bo, bo nie rozumiem, mamy pierwsze miejsce i od pięćdziesiątej minuty słyszymy wulgaryzmy w naszym kierunku, więc, więc bardzo mi się to nie podobało i, i chciałbym podziękować mojemu zespołowi za, za tą siłę charakteru i kibicom za doping do końca meczu. Dziękuję.